Stoch trzykrotnie wygrywał tutaj na Mühlenkopfschanze. 2014 rok dwukrotnie, 2015, a potem wygrywał Willingen 5 w pierwszej edycji. Ostatnie 3 lata Kamil zawsze na podium na tej skoczni. Wczoraj 29 miejsce, ale widzą Państwo, że to, co się działo wczoraj, nie ma żadnego przełożenia na wydarzenia dzisiejsze. Wieje mu lekko pod narty. Cudownie, niech tak będzie i niech Kamil frunie. I jest to bardzo ładny, daleki skok. Będzie w czołówce Kamil Stoch, nie obejmie prowadzenia. Ta zielona linia to był 146 metr. On skacze daleko, ma wysokie noty 142,5 metra. 19 u wszystkich sędziów. Minimalna rekompensata za wiatr 0,4 punktu. Czy to pozwoli na miejsce w pierwszej trójce? Wiele na to wskazuje. <laughs> Kamil Stoch udowadnia, że on na tej skoczni czuje się po prostu świetnie. To jest nota Daniela Andretandego 144,4. Nie jest zatem pierwszy, ale jest trzeci Kamil Stoch za tandem, za Pawlowczyczem, przed Ryoyu Kobayashi.